Klaksony aut zbudziły noc za wcześnie, klaksony aut wciąż koncertują w mieście. Miniony dzień sto różnych osób goni, lecz cóż obchodzą one właśnie mnie. Nie dla mnie sznur samochodów, niech dalej jadą wprost przed siebie. Nie dla mnie, bo szukam ciebie i nie wiem, jak odnaleźć zgubiony ślad. Nie dla mnie sezamy ulic i kolorowych świateł gwiazdy. Nie dla mnie ta noc nad miastem, gdy ciebie nie ma przy mnie, cóż wart jest świat. Gdzieś jest mój księżyc, moje jest przedmieście. Gdy wrócę tam, odnajdę cię nareszcie. Opowiem ci, jak długo cię szukałam, a ty po prostu znów uśmiechniesz się. Nie dla nas sznur samochodów, niech dalej jadą wprost przed siebie. Nie dla nas, bo kocham ciebie i już niczego nam dzisiaj nie jest brak. La la la, la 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 la, la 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 la. Mm. Mm.